Knows that Christmas should be white. Bing Crosby got.
No siemka, witajcie w dzisiejszym vlogmasie. Vlogmasie. Ja właśnie ogarniam się do szkoły, rozumiecie to, że mam tylko cztery lekcje lub trzy i, i to jeszcze na dwunastą dwadzieścia pięć. Więc ogarniam się, więc zapraszam was koniecznie do oglądania tego vlogmasa. A i jeszcze sobie otworzymy przy okazji dzisiejszego okienko kalendarza adwentowego, więc który dzisiaj? A, dzisiaj jest dwudziesty pierwszy, więc otwieramy. A więc dwudziesty pierwszy. A w nim mamy... Uuu, uuu. Mamy... O, sorry za odkurzać. Mamy e, maskarę do rzęs Benefitu. Benefit ma bardzo fajne. Ja... To jest... Ja miałem kiedyś chyba taką. Ja mam przecież z Benefitu. Chyba. Miałem? Chyba nie, dobra, mniejsza z tym. Ale... No, więc później przetestuję sobie. Więc to zostawiam, bo mówiłem wam, że z... będę zostawiać. Ja już się ogarniam do szkoły. Napiję się jeszcze na szybko. I miejmy nadzieję, że dzień dzisiaj będzie szalony, pełen po prostu emocji w ogóle T P i T D. Ja idę. Więc szybki update'ik, ponieważ okazało się, że jestem tylko sam i tam większość osób jest chorych, a dzisiaj mam ogólnie praktyki jutro i ogólnie się, y, ogólnie pani stwierdziła, że mnie zwalniają mnie z tych dwóch dni i z czwartku, znaczy z dzisiejszego i jutro, co nie? I ten, i jestem zwolniony z dwóch dni, więc e, bardzo dobrze, więc je więcej czasu mam. Muszę nagrać parę rzeczy pod kampanię, wiecie o co chodzi, T P I. No i w sumie jeszcze muszę skoczyć do galerii po jedną rzecz i no taki szybki update, więc do potem. Spotkałem koleżankę i w ogóle biorę się za spakowanie pierwszego prezenta, ale potnę ten filmik, żebyście nie wiedzieli, co to jest dokładnie. I mm, delikatnie biorę się za montaż tego vlogmasa oczywiście, bo ja codziennie montuję i Powiem wam, już jest dwudziestego grudnia, dwudziestego pierwszego grudnia i trochę żałuję, że to tak szybko zleciało. Poczekajcie, muszę iść na drzwi. Delikatnie szkoda, że kończy się ten vlogmas, bo fajnie, fajnie w taki tryb weszłem w nagrywanie codziennie. Nie, szczerze bym nie dał rady, jakby grudzień to jest taki fajny okres, kiedy możemy się jakby youtuberzy, twórcy, wiecie o co chodzi, jakby rozwijać się, pokazywać wam coś fajnego. I to jest pod takim względem. Czy ja bym robił taki jakby z innego miesiąca? Raczej nie, ja wolę taki grudzień. Trochę mało wam pokazałem takich, myślę, bardzo taki y, mało. Głównie wam pokazałem jak y, chyba bardziej zakupy, takie nic chyba nie, no to co mi się wydaje, to większość takich rzeczy nie pokazywałem mega świątecznych, więc no. I weźmy się za spakowanie tego prezentu i myślę, że tyle. Dobra, ja się biorę teraz za pakowanie, więc e, jeszcze zadzwonię do mojej, zadzwonię do mojej kuzynki. Czy, czy jutro się spotkamy, więc zacznę teraz e, pakować dla niej prezent. Taki wybrałem papier. Nie wiem jak u was to by... O, taki papier ładny, z takimi tymi szaro-złoty, tak bym rzekł. E, jak on ma? O. Więc do niej, do, do niej szybko zadzwonię, bo jutro mam wolne, nie wiem co wam, chyba to mówiłem, więc będę pewnie łączył tego vloga z kilku dni, więc no. Więc go połączę z kilku dni. Mm. Albo nie, albo nie połączę go z kilku dni. Zobaczymy się. O. To super, dobra. Gdzie ja te nożyczki położę? Tutaj mam nożyczki i myślę, że no to co mam. Kurde, trochę lipę odwaliłem, bo tutaj mi... Ja w tym roku jakoś nie umiem pakować prezentów bez kitu. W tamtym roku jakoś mi lepiej szło. Dobra, to...
Dobra. Bo ja to jednak, jednak to spakuję jak taki zwykły, e, zwykły cukierek, tak myślę. Witajcie w drugim dniu. W sumie witajcie dwudziestego drugiego w czwartek. Dzisiaj zaczynamy kolejny vlogmas i oczywiście otworzymy tegoroczne okienko kalendarza adwentowego. Miejmy nadzieję, że dzisiaj będzie jakoś fajnie, że wam oczywiście pokażę, dzisiaj jest dwudziesty drugi. Czekajcie, o, włączę światło, bo... O, jestem już. I w dzisiejszym okienku numer dwadzieścia dwa mamy... O! Mamy świeczkę! I pachnie jak... Pachnie jak kremem Niwa. Żartuję, pachnie kwiatowo, taki sarkazm trochę od stylizacji, jakie znacie. O, tak wygląda to świecił. O. Więc tutaj kładę przy świeczkach. Więc to było dzisiejsze okienko. Dobra, do później. Później od... Mam znowu w planach iść do galerii, mówię wam cały czas do galerii. Dobra. Ej, a to? Może to jej kupię. Nie, za drogie. A to macie?
While the church bells are ringing, spreading peace, love, and joy. We're gonna be better.
Dobra, o Jezu, co tutaj ci tak... O. Trochę tutaj jakby mi fokus nie łapał. O, może przyciszyć. Dobra, ja już wróciłem z galerii, zrobię wam szybki ten. A mam nadzieję, że nikt się nie domyśli, do kogo to jest prezent. A więc kupiłem do prezentu koc. A tutaj sobie i o, powiem wam, sobie akurat to kupiłem, ale kupiłem ten popularny puder z P S L. Ten, o.
O, ten puder kupiłem z Paryża. Jestem ciekaw. Ja słyszałem takie dobre opinie na ten temat pudru, więc yy, mówię, dobra, na promocji to sobie przetestuję. O, to jest chyba puder pod oczy do ciebie. Tak, puder pod oczy. Muszę... O cholerna naklejka. O, tutaj jest. O, ups.
A few moments later.
Mówię, a przetestuję sobie ten puder, bo tyle osób mówiło, tak zachwycało się tym pudrem. To mówię, a dobra, w sumie jest na promocji, to, to go wezmę. Kupiłem go w Naturze za dwie dychy? Tak, za dwie dychy. O, udało mi się otworzyć. O, nie pachnie. A, no to dobrze w sumie. No, nie pachnie. Więc... A, i co jeszcze kupiłem? A, widzicie sobie jeszcze kupiłem takie... O, dobra. Więc dziękuję wam za oglądanie, zostawiajcie łapę, suba i widzimy się już w kolejnym vlogmasie. W dzisiejszym vlogmasie pamiętajcie, że są ukryte trzy emotki, więc buziaki bajo, trzymajcie się, widzimy się w kolejnym vlogmasie. Bajo, do, do jutra.